Witajcie, tu znowu Łahcim, a to kolejny odcinek z gry Harry Potter i e, <laughs> Kamień Filozoficzny. No, będziemy przechodzić dalej to wyzwanie Flipendo. Hmm. O, otworzyła się gwiazdka. Czy droga do gwiazd. A może, a mogę tu doskoczyć? A, nie ten przycisk. Nie mogę? Nie mogę doskoczyć, to mnie zdenerwowało. No, ale trudno. Idźmy do gwiazdki. Skoro możemy, to idźmy. A, kolejny guzik, no guzik.
Well done. Now go on and collect your challenge stars. I'll meet you further on.
Ile, a, ile powiedział, że muszę zdobyć? Pięć. Nieważne, zdobędę wszystkie. Idziemy. Druga gwiazdka przed nami. Dobra.
Hello, Harry Potter. I am Nearly Headless Nick, the Gryffindor House ghost. Now, this is a saved game book. When you touch it, your game will automatically be saved. The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu. Goodbye.
Dobra. To ja zaraz zapiszę, tylko chcę coś jeszcze zobaczyć. Dobra. Zapisaliśmy. Yy, coś musiałem zrobić, ale nieważne. Yy, już. Musimy otworzyć drzwi. No, co jest? Drzwi się otworzyły, ale kreska została. Mamy dwie gwiazdki, a żeby ukończyć, potrzebujemy chyba pięć. Albo jest ich pięć, nie pamiętam już. Które zdanie z moich dwóch zdań jest prawdziwe. O, jakie fajne. Najpierw fasolki. Fasolki najważniejsze. A, dziwnie się tu chodzi trochę. Aha, z nim się zobaczymy, ale później ja chcę zdobyć gwiazdki.
O, otworzyło się. Przejście do mojej gwiazdki. Trzy. A. Gramy dalej.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Okej. Mm-mm. Mogę na niego wskoczyć. A w ogóle to jest gra przygodowa i... To jest przygodówka, ale i platformówka. No. Um, poza tym, jeżeli chodzi o moją serię e, Spellforce, to odcinki prawdopodobnie jeszcze się pojawią, tylko po prostu potrzebuję więcej czasu, bo Spellforce jest trudn- trudniejszą grą. No. Takie tam. Ale zresztą nieważne. Wow. To jest przepaść. Nieźle. A. Ma, zapomniałem, że spokojnie tutaj się nie skoczy. Mhm. Ile? W sumie mamy już ich sporo. O, ładnie, ładnie. To mi się podoba. Gwiazdka i w ogóle. Możecie mi ich dawać więcej. Wow, już myślałem, że coś mi się stanie. Ale nie. No cóż. Dziwne. Ale... O, czyli można się tu tak bez problemu spaść. Okej, nawet dobrze. Kolejna przepaść. O, gwiazdka. Aha, aha, już rozumiem. Jakby się spadło. No, to, to jeździ. O, on też ma śmieszne okulary. W sumie ile ja nagrywam? <laughs> Hmm. Tak jeszcze z dziesięć minut przynajmniej będę nagrywał. Tak mi się znaczy wydaje.
Wow, prawie spadłem. Mamy sześć gwiazdek, czyli to, że jest pięć gwiazdek, to był mój błąd. No, przepraszam was za to, że was wprowadziłem w błąd. Sorry, była mała ścina, ale już jestem z powrotem. No po prostu roller coaster. A, wow, to mnie prawie zgniotło. Znaczy się Harry'ego. Przepraszam, była kolejna ścina. Nie, nie mogę sobie... Mo, nie może moja rodzina sobie prze, wybrać lepszego momentu na przeszkadzanie mi. A pod tym kątem nie zadziała. Wow. I idziemy po siódmą gwiazdkę. Szczerze, chętnie zebrałbym wszystkie gwiazdki. dziesięć chyba. Ale nieważne. Grajmy dalej, zobaczymy. I w tym momencie mój mikrofon się zepsuł i już nagrywam dźwięk po e, nagraniu całego filmu. No bo akurat zdenerwowałem się i nie chciałem, ale nie chciałem nagrywać tego drugi raz, no bo to by było bez sensu. Musiałbym od całą grę zaczynać od początku. W momencie idziemy już po ósmą gwiazdkę. I tak, to już będzie ostatnia gwiazdka. <laughs> Bo już wiem, że to jest ich tylko osiem. Przepraszam, że was myliłem z tym, że jest ich dziesięć, no ale jest ich osiem.
This is a known weakness of Potter. They like to pester young wizards, knocking on his backside to complete the challenge.
Gnomy. Gnomy są naprawdę wnerwiające, zwłaszcza że zabierają nam fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta.
They move quickly and can be quite a nuisance.
No, tak jak zaraz zresztą zobaczycie, no... Nie wiem, zdenerwowały mnie tym, ale na szczęście chyba... Ile... Nie, nie wiem ile mi tam zabrały, zaraz zobaczę. No ale w sumie poradziliśmy sobie z nimi nawet nieźle. No, kiedyś szło mi to gorzej. Ale dobrze jest. Y, jeszcze parę fasolek odzyskam z tych dzbanków.
Tak, zastanawiałem się jeszcze, czy nie można odzyskiwać fasolek z e, tych biblioteczek, no ale niestety, jak sami widzicie, nie da się. Cóż, trudno. A to teraz do Quirrella i wysłuchajmy tego, co on nam ma do powiedzenia. No to idziemy.
C- congratulations, Mister P- Potter. You completed the challenge. You collected all the challenge stars.
Jest, dostaliśmy dwadzieścia punktów dla Gryffindoru.
Twenty points for Gryffindor. Now, hurry on to b- broomstick practice.
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts. There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank, but there was little time to dwell on this since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madam Hooch.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings. Control your broom with the direction keys. The speed up and slow down keys adjust your flight speed. Ready, Potter? On my whistle, then.
Czy jak widzicie, nie mogłem na początku zbytnio opanować latania na miotle, bo zapomniałem, jak to się robi zupełnie. A, z tymi obręczami też na początku to jest, no, uciążliwe, nie tyle, że trudne, ale uciążliwe. Yy, o, teraz właśnie przelatuję. Teraz, no, nie, teraz nawet ładnie mi poszło, no ale reszta idzie. Reszta, nie, nie pójdzie też tak źle, ale... O, znowu krążenie wokół jednego.
Always keep an eye on the next hoop.
No, a...
Now let's see how you do with smaller rings.
Tak, te są jeszcze mniejsze. No, ale idzie mi z nimi lepiej niż z tymi fioletowymi. A, chociaż tutaj też...
Watch yourself, Mister Potter.
Nie, nie no, ale udało się. Tych zielonych już zapomniałem w ogóle, jak lecieć w górę, ale jak widzicie, już sobie przypomniałem.
Let's add a bit of height.
No, nie jest tak... No, jest źle, bo za bardzo w górę leciałem, za bardzo w dół, no nie, akurat latanie na początku szło mi fatalnie. Chociaż ogólnie lubię latanie na miotle w Harrym Potterze.
Well done, Mister Potter.
Chociaż wolę to robić na joysticku. No, bo mam jeszcze Harry... Mam taki dodatek Harry Potter Mistrzostwo w Quidditchu. No, dodatek, no oddzielną grę, no. Ale to mam na PlayStation dwa.
A, nie, no, nie nagram tego, no bo po pierwsze na, mam na PlayStation, po drugie mam to, czy no to jest mm, gra, których typ raczej nie gier, które nagrywam.
These rings should challenge you.
No może oprócz Brawl Busters, no ale to trochę co innego. No ale dobra, lecimy, tutaj już idzie nawet nieźle, jak na moje wcześniejsze, że tak to ujmę, popisy.
You get a natural talent for this.
A, tu się udało. A, to już nie. Znowu krążenie. Nie lubię krążyć nad jedną obręczą ileś tam.
Always keep an eye on the next hoop.
A.
You could have been quicker, but you got through.
Tylko pięć punktów, no cóż.
Five points for Gryffindor. From now on, you may practice flying at any time.
Prawdopodobnie zdobyłbym dwadzieścia, gdyby udało mi się przelecieć przez wszystkie.
You will find the option on the main menu.
Ale mamy też odblokowaną nową funkcję w menu i mogę wam ją pokazać później, jak będziecie chcieli.
Time for your charms lesson now. Good day, Mister Potter.
No. Tutaj jeszcze przez chwilę będę zbierał fasolki, więc nie wiem, czy teraz będę gadał, no ale jeszcze chwilę się tam poodzywam. No, m-, dzisiaj jeszcze... Dzisiaj, no jutro może nagram odcinek, no może pożyczę od siostry e, mikrofon, jeżeli się udam. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj jeszcze, no w przyszłym odcinku pójdziemy do Hermiony, ona nas nauczy, z tego co pamiętam, a, zaklęcia Alohomora. No i tak to będzie. No to ja tu jeszcze chwilę pozbieram fasolki i zapiszę, a, a już się z wami pożegnam. No to cześć.